Od 1 stycznia 2026 roku Kraków, dla każdego, kto porusza się po nim samochodem, stanie się zupełnie innym miastem.
Zdecydowanie.
W życie wchodzi strefa czystego transportu, która obejmie, i to jest kluczowe, niemal całe miasto w jego administracyjnych granicach.
To prawda.
Mówimy o gigantycznej zmianie, która dotknie setki tysięcy kierowców. Co to właściwie oznacza w praktyce?
W praktyce oznacza to, że Kraków wyznacza bardzo konkretne linie podziału na samochody, które są mile widziane i te, które wjadą do miasta pod pewnymi warunkami albo wcale.
A oficjalny cel?
Oficjalnie celem jest poprawa jakości powietrza. I to nie jest cel wzięty z sufitu, wiesz. Badania, takie jak Barometr Krakowski 2024, jasno pokazują, że smog to dla mieszkańców po prostu problem numer jeden.
Czyli miasto odpowiada na społeczne zapotrzebowanie?
Dokładnie tak. Jest presja, więc muszą być działania.
Dzisiaj, korzystając z oficjalnych dokumentów miasta, poradników Zarządu Dróg Miasta Krakowa i analiz, powiedzmy, krakowskiego alarmu smogowego, spróbujemy rozebrać ten system na części.
Dobry plan.
Chcemy zrozumieć nie tylko, co się zmienia, ale przede wszystkim dlaczego i jak to wpłynie na życie, konkretnych ludzi. Bo suche przepisy to jedno, a codzienna rzeczywistość to drugie.
Naszym celem jest stworzenie takiego przewodnika, który pozwoli każdemu kierowcy zrozumieć, w jakiej sytuacji się znajduje. Skupimy się na datach, normach, ale też na tym, co najciekawsze.
Czyli na wyjątkach?
Właśnie, na wyjątkach, furtkach i okresie przejściowym. Bo to one decydują, czy ta zmiana będzie rewolucją, czy raczej ewolucją.
Okej, to żeby nie operować na abstrakcjach, spójrzmy na to oczami kilku osób. Powiedzmy, że mamy pana Janusza, wieloletniego mieszkańca Krakowa, który jeździ dieslem z 2010 roku.
Klasyczny przypadek.
Mamy też Annę, studentkę z podkrakowskiej miejscowości, która dojeżdża na uczelnię swoim małym autem na benzynę z 2008. I na koniec Klausa, turystę z Niemiec, z nowoczesnym samochodem.
Dobrze.
Zacznijmy od fundamentów. Kiedy dokładnie to wszystko startuje i gdzie przebiega granica?
Data, którą trzeba sobie wryć w pamięć, to 1 stycznia 2026 roku. Co do granic, miasto posłużyło się tak zwaną czwartą obwodnicą Krakowa.
Co dla laika niewiele mówi.
No właśnie, mówiąc prościej, jeśli ktoś nie mieszka na absolutnych, najdalszych peryferiach, to najprawdopodobniej jest w stresie. To nie jest kolejny mały obszar w centrum. To jest prawie całe miasto.
To teraz najważniejsze, czyli mięso tej całej operacji. Jakie samochody w ogóle będą mogły wjechać do Krakowa?
Rozbijmy to na kategorie, żeby było przejrzyściej. Zaczynamy od najliczniejszej grupy, czyli samochody osobowe i małe dostawcze, do 3,5 tony.
Okej.
Jeśli chodzi o auta z silnikiem benzynowym, ewentualnie z instalacją LPG, muszą one spełniać normę emisji spalin Euro 4.
A jeśli ktoś nie wie, jaką ma normę?
Jest prostsza zasada. Samochód musi być wyprodukowany nie wcześniej niż w 2005 roku.
Czyli nasza studentka Anna ze swoim benzyniakiem z 2008 roku się łapie.
Dokładnie.
Norma Euro 4 wszedła w 2005, więc jej auto ją spełnia. Może oddechnąć z ulgą. A co z panem Januszem i jego ukochanym dieslem z 2010 roku? Tutaj chyba sytuacja jest bardziej skomplikowana.
I to znacznie bardziej. W przypadku diesli poprzeczka jest zawieszona o wiele wyżej. Auto musi spełniać normę Euro 6.
A rocznikowo?
Albo być wyprodukowane nie wcześniej niż w 2014 roku. I tu dochodzimy do sedna problemu. Diesel pana Janusza z 2010 roku to norma Euro 5.
Co oznacza, że...
Że zgodnie z tą podstawową zasadą od 1 stycznia 2026 jego samochód nie ma prawa wjazdu do Krakowa.
Czekaj, zatrzymajmy się tu na chwilę. Różnica jest ogromna. Benzyna 2005 rok, diesel 2014. Skąd taka dyskryminacja silników wysokoprężnych?
To nie jest przypadek, a celowe działanie. Chodzi o tlenki azotu, w skrócie NOx. Starsze diesle, nawet te z filtrami cząstek stałych, emitują ich nieporównywalnie więcej niż auta benzynowe z tego samego rocznika.
Rozumiem.
A NOx to jeden z głównych składników smogu i substancja bezpośrednio szkodliwa dla układu oddechowego. Miasto, opierając się na analizach, uderza w to, co uważa za największe źródło problemu.
Czyli w najliczniejsze źródło.
Właśnie. Warto dodać, że przejście z normy Euro 5 na Euro 6 w dieslach to był technologiczny skok. To zredukowało emisję tlenków azotu o jakieś 80%.
To faktycznie przepaść. A co z dużymi pojazdami? Ciężarówki, autokary, wszystko powyżej 3,5 tony.
Dla pojazdów benzynowych jest tak samo, czyli norma Euro 4 lub rocznik 2005. Ale przy dieslach mamy ciekawą sytuację.
To znaczy?
Wymagana jest również norma Euro 6, ale próg rocznikowy jest łagodniejszy niż przy osobówkach. Wystarczy, że pojazd był wyprodukowany nie wcześniej niż w 2012 roku.
Chwila, czyli rodzinny diesel pana Janusia musi być z 2014, a duża ciężarówka dostawcza może być o 2 lata starsza, z 2012.
Dokładnie tak.
To wydaje się kompletnie nieintuicyjne. Jaka jest tu logika?
To jest kalkulacja oparta na skali, jak wskazują źródła z krakowskiego alarmu smogowego. Chociaż jedna ciężarówka emituje więcej. To właśnie tysiące starszych, prywatnych diesli tworzą ogniska zanieczyszczeń.
Szczególnie w rejonach mieszkalnych.
Właśnie. I w godzinach szczytu. Uznano, że wyeliminowanie 10 starych diesli osobowych da lepszy efekt dla zdrowia mieszkańców niż wyeliminowanie jednej, choć bardziej zanieczyszczającej ciężarówki.
Okej, czyli na razie sytuacja wygląda tak. Nasza studentka Anna może wjeżdżać, turysta Klaus z nowym autem też, Ale pan Janusz, mieszkaniec Krakowa, jest w kropce.
Tak.
Jego samochód staje się w jego własnym mieście nielegalny. To musi budzić ogromne emocje. Wyobrażam sobie, że wiele osób myśli, nie stać mnie na nowe auto, co ja mam teraz zrobić?
I tu dochodzimy do absolutnie kluczowego wyjątku, który dotyczy właśnie takich osób jak pan Janusz. Mówimy o specjalnych zasadach dla mieszkańców Krakowa.
To rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Co to znaczy mieszkaniec w rozumieniu tych przepisów?
Definicja jest bardzo ścisła. Po pierwsze, trzeba być zameldowanym w Krakowie. Po drugie, trzeba płacić tu podatek dochodowy, czyli PIT.
I jest coś jeszcze.
I jest trzeci krytyczny warunek. Pojazd, którym się poruszamy, musiał zostać nabyty i zarejestrowany przed 26 czerwca 2025 roku. Nieważne, czy to własność, leasing, czy auto służbowe.
I jeśli pan Janusz spełnia te trzy warunki, to co dzieje się z jego dieslem z 2010 roku?
Jego samochód, mimo że nie spełnia norm, jest zwolniony z wymogów strefy. I to zwolniony bezterminowo.
Bezterminowo.
Tak. Dopóki jest właścicielem tego konkretnego auta, może nim jeździć po Krakowie bez ograniczeń. Jest to więc ogromny ukłon w stronę obecnych mieszkańców.
Ale jest pewnie jakiś haczyk.
Jest. I to bardzo ważne. To zwolnienie nie działa automatycznie. Pan Janusz musi aktywnie zgłosić swój pojazd do miejskiego systemu. Jeśli tego nie zrobi, kamery potraktują go jak każdego innego.
Rozumiem. To potężne ułatwienie. A czy są jeszcze jakieś inne grupy, które mogą liczyć na taryfę ulgową? Myślę o seniorach, osobach z niepełnosprawnościami.
Oczywiście, przepisy precyzyjnie je wymieniają. Po pierwsze, zwolnione są wszystkie pojazdy zgłoszone przez osoby posiadające kartę parkingową dla osób z niepełnosprawnościami.
To standard.
Tak. Po drugie, klasycznie, pojazdy historyczne i zabytkowe, czyli te z żółtymi tablicami. Jest też bardzo szeroka kategoria pojazdów specjalnych.
Co to znaczy?
Tu wchodzą na przykład kampery, maszyny budowlane, pomoc drogowa i oczywiście wszystkie służby ratunkowe.
A co z motocyklami? W końcu one też mają rury wydechowe.
To jest bardzo interesująca szara strefa. W oficjalnych materiałach miasta motocykle nie są wymienione ani jako grupa zwolniona, ani objęta jakimiś specjalnymi zasadami.
Czyli co, mogą wjeżdżać bez problemu?
To sugeruje, że albo podlegają ogólnym normom dla aut benzynowych, co większość z nich i tak spełni, albo jest to pewne niedopatrzenie regulacyjne.
Wydaje się to być istotnym pominięciem. Niektóre starsze motocykle potrafią być bardzo brudne.
Prawdopodobnie jest to kwestia skali. Uznano, że ich wpływ na ogólny bilans zanieczyszczeń jest na tyle mały, że na razie nie warto komplikować przepisów. Ale to jest obszar do obserwacji.
Dobrze, przejdźmy do logistyki. Załóżmy, że mam auto, które spełnia normy, jak nasza studentka Anna, i ma polskie tablice.
Czy muszę cokolwiek robić? Zgłaszać się, naklejać coś na szybę?
I tu jest świetna, uspokajająca wiadomość. Absolutnie nic.
Nic?
System będzie zintegrowany z centralną ewidencją pojazdów. Kamery na wjeździe do strefy zeskanują tablicę, system w ułamku sekundy sprawdzi w bazie rocznik i normę euro i da zielone światło.
A nalepki?
Żadnych wniosków, żadnych nalepek. To bardzo ważne. Kraków całkowicie zrezygnował z tego pomysłu.
To rzeczywiście duże ułatwienie. Ale co w przypadku naszego turysty, Klausa? Jego niemiecki samochód spełnia normy z nawiązką, ale nie ma go w polskiej bazie CEPiK.
I to jest kluczowy wyjątek od reguły nic nie musisz robić. Każdy pojazd zarejestrowany poza Polską, nawet najnowocześniejszy elektryk, musi zostać zgłoszony przed wjazdem do strefy.
Jak?
Można to zrobić online, przez specjalną stronę internetową lub w stacjonarnych punktach w mieście. Bez tego zgłoszenia system kamer potraktuje go jako pojazd nieuprawniony.
A teraz najtrudniejszy przypadek. Wróćmy do studentki Anny. Załóżmy, że jej auto było jednak starsze, z 2004 roku i nie spełnia norm. Nie jest mieszkanką Krakowa.
Więc nie łapie się na wyjątek.
Dokładnie. Czy to dla niej oznacza całkowity zakaz wjazdu od pierwszego dnia?
Nie od razu. I tu wchodzi w grę kolejny bufor bezpieczeństwa. Trzyletni okres przejściowy od początku 2026 do końca 2028 roku.
I co w tym okresie?
W tym czasie kierowca takiego pojazdu będzie mógł wjechać do strefy, ale po uiszczeniu opłaty. Po 31 grudnia 2028 roku ta możliwość zniknie całkowicie.
A jak wyglądają te opłaty? Podejrzewam, że nie są symboliczne.
Cennik jest progresywny, czyli zaprojektowany tak, by zniechęcać. Można zapłacić 2,5 zł za godzinę. Opłata dzienna w 2026 roku wyniesie 5 zł.
To jeszcze nie tak źle.
Ale już w 2027 podskoczy do 15 zł. Podobnie z abonamentem miesięcznym. Zaczyna się od 100 zł, w 2026 rośnie do 250, w 2027 i aż do 500 zł w ostatnim roku, 2028.
To jasny sygnał. Masz 3 lata, żeby zmienić samochód.
Dokładnie tak.
A jak to będzie kontrolowane? Skąd system będzie wiedział, kto jest mieszkańcem ze zwolnieniem, a kto wjechał na bilecie?
Wszystko opiera się na wspomnianej sieci inteligentnych kamer. Będą one skanować tablice i w czasie rzeczywistym porównywać je z kilkoma bazami danych.
Czyli bazą pojazdów uprawnionych, zwolnionych.
Oraz bazą pojazdów, za które wniesiono opłatę. Jeśli tablicy nie będzie w żadnej z nich, system automatycznie wygeneruje protokół naruszenia.
A jaka jest kara za wjazd na gapę?
Mandat wynosi 500 zł i, co ważne, może być on nałożony każdego dnia, kiedy dojdzie do naruszenia.
To może być bardzo kosztowne.
Zdecydowanie.
Wróćmy do pana Janusza. Ustaliliśmy, że jako mieszkaniec może uratować swoje auto, ale musi je zgłosić. To kluczowa procedura. Przejdźmy przez nią krok po kroku. Jak to zrobić?
Proces odbywa się głównie online przez stronę sct.zdmk.kraków.pl. Co istotne, system już działa. Nie trzeba czekać.
I co trzeba przygotować? Jakieś dokumenty?
Tak, pan Janusz musi przygotować skany lub wyraźne zdjęcia kilku dokumentów. Dla mieszkańca są to trzy rzeczy.
Słucham?
Po pierwsze, obie strony dowodu rejestracyjnego. Po drugie, dokument potwierdzający, że nabył auto przed 26 czerwca 2025.
Czyli umowa kupna-sprzedaży na przykład.
Tak, albo faktura. I po trzecie, dowód na bycie krakowskim podatnikiem, czyli pierwsza strona zeznania PIT za ostatni rok, koniecznie razem z UPO.
Z urzędowym poświadczeniem odbioru?
Dokładnie.
Okej, pan Janusz ma te trzy pliki na komputerze. Wchodzi na stronę, co dalej?
Wypełnia prosty formularz online. Dane osobowe, kontaktowe, numer rejestracyjny. Następnie w wyznaczonych miejscach załącza te pliki.
I to wszystko?
Po wysłaniu wniosku system generuje unikalny numer sprawy. Warto go sobie zapisać. I w zasadzie tyle. Teraz piłka jest po stronie urzędu.
Ile trzeba czekać na decyzję?
Zarząd Dróg Miasta Krakowa ma na weryfikację wniosku 14 dni. Jeśli wszystko się zgadza, pojazd jest po cichu dodawany do bazy zwolnionych. Jeśli czegoś brakuje, urzędnik dzwoni albo pisze maila.
Czyli jest kontakt.
Tak, dla osób, które nie czują się pewnie w internecie, uruchomiono też specjalne punkty obsługi mieszkańców, gdzie można uzyskać pomoc.
Spróbujmy to wszystko zebrać w całość. Co z tego wynika dla naszych bohaterów? Pan Janusz, jeśli dopełni formalności, może spać spokojnie.
Tak i jeździć swoim starym dieslem.
Klaus, turysta z Niemiec, musi pamiętać o szybkiej rejestracji online przed wjazdem do miasta, a Anna, studentka?
A Anna ma trzyletni okres przejściowy z rosnącymi opłatami, co jest jasnym sygnałem, że powinna zacząć myśleć o zmianie samochodu.
Dokładnie. System jest wielowarstwowy. Z jednej strony surowy w założeniach, a z drugiej elastyczny dzięki szerokiemu zwolnieniu dla obecnych mieszkańców i temu okresowi przejściowemu.
Zwłaszcza wobec diesli.
To próba pogodzenia ognia z wodą, prawda?
Zdecydowanie. To próba radykalnej poprawy jakości powietrza z minimalizacją kosztów społecznych tu i teraz. To przemyślana operacja, która ma dać ludziom czas na adaptację.
A więc podsumowując, kluczem dla każdego jest sprawdzenie dwóch rzeczy w dowodzie. Daty pierwszej rejestracji i, jeśli to możliwe, normy euro.
Od tego wszystko zależy.
A dla mieszkańców Krakowa ze starszymi autami zadanie numer 1 to?
Nie przegapić terminu i zarejestrować pojazd.
To jest absolutna podstawa. Ale skoro już rozebraliśmy przepisy na części, warto na koniec zastanowić się nad skutkami drugiego rzędu, o których źródła jeszcze głośno nie mówią.
Co masz na myśli?
Jak wprowadzenie tak ogromnej strefy, nawet z tymi wyłączeniami, wpłynie na rynek samochodów używanych w całym regionie.
No tak. Można założyć, że Małopolska zostanie zalana tanimi, starymi dieslami, których nikt nie będzie chciał kupić, bo staną się bezużyteczne w największym mieście regionu. Ich ceny mogą polecieć na łeb na szyję.
A to z kolei może stworzyć presję na okoliczne gminy, żeby też wprowadzały podobne strefy, bo inaczej staną się samochodowym skansenem Europy.
Właśnie. I druga kwestia. Czy na dłuższą metę taka zmiana nie wpłynie na decyzje ludzi dotyczące nie tylko zakupu auta, ale może nawet miejsca zamieszkania?
To znaczy?
Czy dla kogoś, kto codziennie dojeżdża do pracy w Krakowie starym autem, nie stanie się to bodźcem do przeprowadzki? Albo w jedną, albo w drugą stronę. Obserwujemy początek procesu, którego pełne społeczne i ekonomiczne konsekwencje zobaczymy dopiero za kilka lat.
To fascynujący eksperyment miejski na żywym organizmie.